Cześć! Witam Was w kolejnym filmie. A dzisiaj chciałabym pokazać, co kupiliśmy w Niemczech na zakupach. Na takie zakupy jeździmy raz w miesiąc, bo ostatnio się nie opłaca z tego względu, że paliwo jest droższe. To znaczy dalej jest trochę tańsze, bo jest dosłownie 2 centy na litrze tańsze niż w Holandii. Dlatego, że Holandia ma mniejszy podatek, wprowadziła mniejszy podatek za paliwo. Więc teraz zamiast jeździć tam raz w miesiącu, raz w tygodniu, to jeździmy tam po prostu raz w miesiącu. I zacznę od zakupów z Rossmanna. Papier toaletowy. Papier toaletowy 7,25. Papier kuchenny i on był po 2,99. Szczoteczki do zębów 3,69 za paczkę. Chusteczki higieniczne 99 centów. Mydło do rąk euro 99. Mamy płyn do płukania Lenora 3,39. Rzeczy do czyszczenia zmywarek i pralek. Ten był za euro 99, a ten był za 2,89. Antyperspirant w sztyfcie euro 95. Penaten puder był za euro 99, a Penaten krem za 2,99. Worki na śmieci za euro 29, 60 litrów i 20 sztuk. Przedłużacz 4,99. Mokry papier toaletowy euro 58 za paczkę. Chusteczki do czyszczenia za 99 centów. Folia spożywcza euro 99. Mamy szampon i odżywka. Szampon i odżywka z Garniera. I obie były po 3,99. Odplamiacz w płynie. Jeden z lepszych tak w ogóle i ten w sprayu też jest fajny z tej firmy. I on był za 2,99. Antyperspiranty euro 95 za jeden. Mamy płyn do dezynfekcji euro 99 i mamy żel do twarzy, piankę do twarzy tak naprawdę, do mycia twarzy za 2,29 plus dwa odświeżacze za 99 centów. Z Rossmanna to by było wszystko i za tą część zapłaciliśmy 85 euro 11 centów, zważając, że mamy po prostu więcej rzeczy, które by mi się, w sensie powielone są rzeczy, które by mi się na stole nie zmieściły po prostu. Drugie zakupy zrobiliśmy w Lidlu i mamy Pepsi za 89 centów za 1,5-litrową butelkę plus 25 centów do tego jeszcze kaucji. I mamy Mirindę Zero też za 89 centów za butelkę. Mamy mleko, tego też mam chyba 30 kartonów za 99 centów za karton. Z 25 centów mniej jak w Holandii w Lidlu. Mamy bułki do burgerów. Euro 29 za paczkę i tam są 4 bułki. Mamy dwie paczki świeżych jaj. Świeżych, Boże. Jaj z wolnego wybiegu. I one są za 2,29. Mamy dwie paczki takiego sera i dwie paczki takiego sera.
I one są za 3,50 za paczkę. I w tej paczce jest 400 gram. Mleko czekoladowe. Chrisuś? Mleko czekoladowe?
No, lubię.
Lekkere? Za euro 19. Ziemniaki 2,5 kilo za 2,19. Mamy 3 czerwone papryki za euro 59. Śmietanka 30, tego też więcej. I jedna śmietanka 30 była za 99 centów. Pasaty pomidorowe były za 69 centów. I dwie mozzarelle za 99 centów za paczkę. I w Lidlu zostawiliśmy 85 euro i 18 centów, czyli zakupy takie na miesiąc właśnie wyszły na 160-170 euro z groszami. I przez następny miesiąc nie musimy się tam pokazywać. Fajnie. Dobra, to by było na tyle. Życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!